Miłość niejedno ma imię, ale takiej miłości, o której opowiemy Państwu teraz, mieszkańcy jednego z wałbrzyskich bloków mają powyżej uszu. W końcu powiedzieli dość i wydali wojnę domowi publicznemu, który działa po sąsiedzku, za ścianą w prywatnym mieszkaniu. W Polsce to nic nowego, blokowych lupanarów jest bez liku. Z taką miłością trudno jest walczyć. Agnieszka Nowak.
Gazety i internet pełne są ofert składanych przez panie lekkich obyczajów. Swoje ogłoszenie umieściła też Dorota z Wałbrzycha.
Cześć.
Cześć, ja rozmawiam z Dorotką?
Tak, mogę Ci zaproponować e, prawie wszystko. Ja nie uprawiam tylko seksu analnego. Wszystko jest w zabezpieczeniu i będę czekać tylko na Ciebie.
Pani Dorota razem z koleżankami urzęduje w jednym z bloków w centrum dzielnicy Podzamcze.
Jak rano stanąłem, nie szedłem, to strzałki by, były porysowane, nie? I wejście do...
Przez długi czas lokatorom obecność pań wolnych obyczajów nie przeszkadzała, choć często słyszeli różne odgłosy dochodzące zza ścian.
Ja się przebudziłem, ale słyszałem tylko śmiechy. A rano się dowiedziałem od sąsiada, z którym zresztą dobrze żyjemy, że podpalono.
Wszystko zmieniło się po pożarze, gdy drzwi mieszkania, w którym funkcjonuje dom publiczny, zostały polane benzyną, a następnie podpalone.
Dzisiaj są podpalone drzwi, a jutro, pojutrze coś innego. Nie wiem, niezadowolony klient, żona niezadowolonego klienta, czy cokolwiek innego, nie? No więc ja się boję.
On poszedł w tą stronę tak. Ale to było podlane, wie pan, czy benzyną rozpuszczalnikiem.
Nasi funkcjonariusze znaleźli butelkę, która, w której prawdopodobnie został dostarczony płyn jakiś łatwozapalny, którym zostały polane drzwi.
Po tym zdarzeniu mieszkańcy powiedzieli głośne nie i nie zgadzają się, by w bloku był dom publiczny.
Ja mam córkę szesnastoletnią i co, ona już wieczorem nie może przyjść do domu, bo nieraz tu stoją w bramie i nie wiem z kim, kto, jak. Niech ona sobie wynajmie dom wolno stojący, niech se robią co chcą.
Policja ani zarządca nieruchomości o tym, co dzieje się w budynku mieszkalnym na Podzamczu, nic nie wiedzą. Biznes w bloku kręci się nadal.
Spotkanie się zaczyna od stu pięćdziesięciu złotych.
Za godzinę, rozumiem, tak?
Tak.
Wałbrzych, Agnieszka Nowak.